Dzień dobry. Dzień dobry zza kierownicy zupełnie, totalnie, absolutnie nowego Mini Countrymana. Znaczy, akurat jadę wersją Countryman, ale zachowane są wszystkie te, które do tej pory były, czyli Mini, Mini Cooper, Cabrio, wszystko to jak było, tak i jest, albo za chwilę będzie. Tyle, że każdy z wariantów może być całkowicie elektryczny. Przy czym, no nie oszukujmy się, możliwość jest taka, że jakiś wariant, jakiś model będzie tylko i wyłącznie elektryczny. I wówczas będzie mógł mieć napęd na 4 koła z jakimiś strasznymi mocami i przyspieszeniami, z momentem obrotowym pod 480 Nm i tak dalej. Ale pozostańmy przy tym, w czym siedzę. Czysto technicznie, po złośliwości już właściwie, można by powiedzieć, że siedzę za kierownicą bmw X2. Ale teraz będzie prawdziwa złośliwość. Idźcie mi na drzewo z bmw X2, przynajmniej dopóki nie zobaczę tej zupełnie nowej, ale no od razu spalę temat, to jest spoiler, uwaga. W życiu nie jechałem tak fantastycznym Mini, tak fantastycznym autem nazywającym się Mini. W życiu nie sądziłem, że Mini może być tak kapitalnym samochodem, który jednocześnie umie zaspokoić najbardziej wyuzdane żądze freaków, gadżeciarzy. No ja się akurat do gadżeciarzy generalnie zaliczam, ale nie do freaków. Zaczyna mnie denerwować od pewnego poziomu, szczególnie jeśli trzeba spędzić 15 minut na parkingu, ustawiając sobie samochód do jazdy. Tak było, ale okej, raz ustawiłem i potem będę musiał najwyżej wcisnąć 3 przyciski po rozmowie. Chyba że uda mi się to zapamiętać, wpisać w moje konto mini. Ale tak czy inaczej, mówię o tym jako o samochodzie. Przy czym jestem nim zachwycony i uważajcie, po raz drugi Licząc Toyotę Yaris, GR Yaris, jestem zachwycony trzycylindrowym silnikiem w samochodzie, który z całą pewnością nie jest samochodem miejskim. Tyle, że w przypadku Yarisa, GR Yarisa, mamy do czynienia z wyczynowym cholerstwem, które po prostu imponuje potwornym momentem obrotowym, wyczynowym prowadzeniem i tak dalej. A tu <clears throat> jedziemy ogromnym kompaktem, ogromnym. No dobra, bagażnik jak na tak duży samochód nie jest aż tak duży, jak się spodziewałem. W dodatku ma wysoki próg załadunku, no ale przy prześwicie ponad 20 cm to do progu załadunkowego nie powinienem się przyczepiać. Natomiast z całą pewnością bagażnik powinien być głębszy, a ma tylko relatywnie niewielki schowek pod podłogą. Ale tak czy inaczej te 350 litrów typowe dla kompaktów jest. Natomiast wnętrze, kabina to jest 5 pełnoprawnych siedzeń, niezwykle wygodnych. Pomijam już te wszystkie ultraekologiczne zaśpiewy, którymi oczywiście nas uraczono w czasie prezentacji i które zapewne dla jednego na 1000 klientów będą miały jakieś tam znaczenie. Ale rzeczywiście no, prawie wszystko pochodzi tutaj z recyklingu, prawie wszystko jest on i hopsia, a tak naprawdę chodzi o jedno. W przeciwieństwie do najnowszych produkcji bmw, sygnowanych przez bmw, tutaj nie ma żadnych odblasków, błysków, szaleństw. Nie ma niczego, co by mi się kojarzyło ze złym gustem. A niezależnie od tego, jak się ubieram, przyjmijcie do wiadomości, że ja potrafię odróżnić gusta, które w niektórych kręgach się nazywają cygańskie. Dobra? W każdym razie, tu, w tej kabinie, w tym kokpicie, z tym matowym, cudownym, absolutnie fenomenalnym ekranem głównym i całkiem rozsądnie zorganizowanym wyświetlaczem przeziernym head-up, który oczywiście mógłby być prawdziwym head-upem, ale zaskakująco ta wystająca szybka akurat do tej ergonomii i do tej stylistyki bardzo dobrze pasuje. Zresztą to, co on wyświetla i jak, a mam nadzieję, że ta kamera to będzie umiała pokazać, no tak doskonale pasuje do reszty samochodu, że aż no muszę przyznać, że się nie spodziewałem takiego auta. Owszem, spodziewałem się, że to się będzie prowadziło gokartowo. Zresztą Topowy tryb jazdy nazywa się go-kart. Ja uważam, że najwięcej sensu ma tryb Vivid, bo Core, czyli ten podstawowy, jest zbyt ospały. Zbyt ospały. Tryb Eco w ogóle zapomnijmy. A tryb go-kartowy zbyt wyrywny, niepotrzebny po prostu, aż taki. Nie 40, 120, tak jest. Jedziemy już na tempomacie, który sam się nie dostosowuje do prędkości, bo BMW cały czas twierdzi, że w Polsce to jest nielegalne. Natomiast sugeruje prawie zawsze prawidłowo i wystarczy kliknąć set na kierownicy, żeby wszystko się trzymało kupy. Zwróćcie teraz uwagę. Jadę po Puławskiej bis z tym asfaltobetonem, który jest tak strasznie hałaśliwy. Jadę oczywiście na zimowych oponach i te opony to jest jedyna rzecz, którą słyszę. Leciutki poszum na ogromnych lusterkach jest całkowicie do przyjęcia. Na moment złamiemy przepisy, rozpędzimy się do autostradowych 140 i zobaczymy, czy wtedy będzie równie cicho. Fu. Opływ powietrza robi się głośniejszy. Zdecydowanie. Natomiast nic a nic nie słychać, że mam pod maską odkurzacz, 1,5-litrowy, trzycylindrowy odkurzacz, który genialnie zestrojono. On ma systemowo 280 Nm. Sam w sobie silnik spalinowy ma 156 koni. 130 koni dorzuca mu silnik elektryczny miękkiej hybrydy, która jest naprawdę, łącznie mamy z tego 170 koni systemowo i 280 Nm, czyli naprawdę, oj naprawdę jest czym jechać. A dzięki dwuślimakowej turbosprężarce, czyli takiej dwa w jednym, i od bardzo niskich obrotów, i od tych średnich aż po koniec, a on się kręci do 7000, mamy cały czas czym jechać. Uwaga! No, chyba nie ma więcej pytań. Skok przy wyprzedzaniu, fantazja. A przy tym pozycja za kierownicą jest kapitalna, ergonomia anatomiczna i uwaga, funkcjonalna są świetne.
Mamy mnóstwo analogowych rzeczy w tym samochodzie, na przykład przyciski na kierownicy. To są oczywiście te same rodzaje przycisków, które znajdziemy na kierownicach bmw, ale tutaj one jakoś troszeczkę lepiej działają, lepiej chcą współpracować z kierowcą. Nie mam tutaj takiego wrażenia, że ja chcę coś włączyć, a samochód mi mówi a figę. Nie. Tu wszystko działa tak, jak powinno. Zaskakująco łatwo i intuicyjnie wydłubuje się różne funkcje z zupełnie nowego systemu operacyjnego, który został wprowadzony w Mini ciut przed bmw. Oczywiście w bmw on ma zupełnie inny interfejs i inaczej niektóre funkcje się wybiera, ale to będzie to samo, z tą samą intuicyjnością wyszukiwania funkcji. Proszę, najmniejszych problemów. Prawdę mówiąc, przesadziłem z tymi 15 minutami grzebania w systemie, kiedy wam powiedziałem, że tak musiałem przygotowywać samochód, ale nie tak do końca, bo po prostu przeszukiwałem system i chciałem zobaczyć, co jeszcze się da, jak bardzo jest to wyzwaniem dla kierowcy i jak bardzo muszę uważać, jak dalece muszę się zastanawiać, gdzie czego szukać. Okazuje się, że nie muszę. Wszystko idzie błyskawicznie, naprawdę. Jest cholernie szybki, responsywny i wbrew moim typowym problemom, czyli wysychająca skóra, niewystarczająca przewodność skóry, chyba tak to się nazywa, i zwykle moje problemy z ekranami dotykowymi. Tu nie mam najmniejszych problemów z ekranem dotykowym. Auto się prowadzi tak, jak się powinno prowadzić Mini, czyli o stopień jędrniej od bmw, ale zawieszenie funkcjonuje po prostu perfekcyjnie, harmonijnie. I nawet jeżeli na dziurach przy studzienkach zdarza mu się wydać dosyć głośne stuknięcie, to nie jest to na zasadzie, że ja podskoczę pod sufit. Za to, kiedy zaczyna się jechać bardzo ostro po zakrętach, to panie Pertyński, pan zdejmie nogę z gazu, bo nawet Ten kołnierz może być zbyt małą osłoną dla ciągle jeszcze niewyleczonego karku. Auto się trzyma jak przyklejone, a nie mamy tutaj żadnego adaptacyjnego zawieszenia, więc on jest taki sam z siebie. Plus elektronika, która kapitalnie rozkłada napęd. Fakt, że czasami nie daje sobie rady z mocą, momentem obrotowym tego zespołu napędowego, miękkohybrydowego, który jest bardzo, bardzo bliski perfekcji. Nie jest całkiem perfekcyjny, bo jak na przykład się dojeżdża do skrzyżowania, już na wybiegu tak zwanym, żeglując, to oczywiście silnik spalinowy jest wyłączany, ale jeżeli nagle się zmienią światła i wciśniemy gaz, to zanim system zdecyduje, że jedziemy, ruszamy którym silnikiem, to jest takie zawahanie, którego nie powinno być. A rzecz dotyczy całkiem istotnej kwestii, mianowicie tutejszy miękkohybrydowy zespół napędowy zachowuje się bardzo, bardzo często jak prawdziwa hybryda równoległa. Czyli rzeczywiście silnik elektryczny dopędza, nie tylko uruchamia, gasi, nie tylko wspiera podczas ruszania, ale on naprawdę ma czym i chętnie to robi, wspiera naprawdę jak dodatkowe doładowanie. Kapitalna sprawa. To właśnie dlatego jestem zachwycony trzycylindrowym zespołem napędowym, bo dzięki fantastycznej robocie akustyków jego prawie nie słychać, a to, że jest trzycylindrowy, daje się wysłuchać tylko wtedy, kiedy jest się upiornie doświadczonym upierdliwcem jak ja, i to głównie z zewnątrz. W środku, żeby wyłapać, że to są trzy cylindry, oj, bardzo, bardzo trudno. Zdarzyło mi się dwa razy. Jeżdżę zachwycony tym samochodem, jego mięsistą, wspaniałą kierownicą, brakiem jakichkolwiek odblaskowych powłok w kokpicie, znakomicie wymyślonych materiałach wykończeniowych, które Dają wrażenie, nie, one są trójwymiarowe. Oczywiście wszystkie powstałe z odzyskanych materiałów, bla, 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 bla. Gdybyśmy mieli w tym modelu materiałowe tak zwane wykończenie foteli, to byłoby ono równie ciekawe jak boczki drzwiowe i sam w sobie kokpit, czyli bardzo chytre tkanie kilkoma warstwami, które się nawzajem przenikają tak, aby się pokazywać nawzajem i w efekcie uzyskać właśnie efekt trójwymiarowości, który świetnie wygląda, który, ponieważ są to wbrew wrażeniu tworzywa sztuczne, które w dodatku odpowiednio przygotowane, są odporne na zabrudzenia i są odporne na nawet dość brutalne czyszczenie. Naprawdę wymyślono ten samochód tak wyśmienicie, że brakuje mi momentami słów. Jeździ się tym genialnie. Dynamika jest absolutnie poza jakimikolwiek dyskusjami. Średnie zużycie paliwa być może uda mi się w jakiś sposób pokazać, ale nie przygotowałem się do tego. Pojazd może to tu. Dane ustawienia jazdy, status pojazdu. O, zobaczymy. Nie, to nie to. Nie wiem. W każdym razie z wyliczanek wynika, że mam średnie zużycie paliwa poniżej 7 litrów na 100 km, momentami mocno poniżej. I w związku z tym zasięg, tak jak widać, no mam 252 km zasięgu na mniej więcej 45% paliwa w zbiorniku. Co by tu jeszcze? Ja mogę tym samochodem jeździć, jeździć i jeździć. Zostawcie mi go. Kiedy ja ostatni raz powiedziałem coś takiego o produkcie BMW? Jak była piątka E60? No dobra. I czwórka, ale ona jest mimo wszystko elektryczna. Jest genialnym nadsamochodem, über samochodem.
Jeździć uwielbiam, natomiast nie chciałbym być jej użytkownikiem, bo jest elektryczna. To, proszę bardzo, niech zostanie. Nawet, uwaga, z tymi ciekawymi bardzo kołami, które nie pochodzą z tego modelu, z tej specyfikacji, o czym za moment. To są koła i tak opcjonalne z wariantu John Cooper Works. Być może, co akurat nie wyszło nam z konfiguratora, one są do nabycia w tym wariancie w ramach pakietu John Cooper Works albo wręcz John Cooper Works Line. Bo to jest bardzo pogmatwane, powiedziałbym. Niejasno wynika z konfiguratora. Natomiast te koła w tym wariancie Countrymana nie powinny się znaleźć. Podkreślam, to są koła, rozmiar, opony z John Cooper Works. No, chyba że inny prasowy samochód, który jest w wyposażeniu, w wydaniu John Cooper Works, ma moje koła. Bo tak <laughs> też może być. Ktoś się pomylił, zakładając zimówki i przełożył koła. Ale cała reszta, no perfekcyjna. Problem jest jeden. To auto w tej wersji kosztuje 175 tysięcy złotych. Jak na premium, to jest całkiem przyzwoita cena. Ale konieczne jest dokupienie pełnego pakietu różnych dodatków, w tym na przykład takich drobiazgów jak komfortowy dostęp, czyli bezkluczykowy dostęp i tak dalej. Typu kamery dookólne. No ja rozumiem, że się ceni marka premium, ale no bez przesady z tym bezkluczykowym dostępem. No dobra, jasne, że Harman Kardon tej klasy co tu nie powinien wręcz być seryjny. Podobno seryjne wyposażenie audio jest już całkiem dobre, ale nie oszukujmy się, no jak już ktoś kupuje samochód premium, to powinien zakreślić podczas zamawiania, notabene zamawianie jest możliwe przez internet i robi się wszystko ze wskazaniem nawet dealera, gdzie chce go odebrać. Właściwie to wszystko. Ale zamówić trzeba tak naprawdę pełne wyposażenie. No bo inaczej to trochę wstyd.
A szczególnie jak to jest takie auto. Nie dość, że według mnie dużo lepiej wygląda niż bmw X2. W kabinie to jest w ogóle nieporównywalnie lepiej. To jeszcze w dodatku ja się tutaj znakomicie czuję. Dobra, jeden wyjątek, ale to jest wyjątek kompletnie nieistotny. Tradycyjnie dla Mini w wydaniu bmw, czyli od 2004 roku, przednia szyba jest strasznie daleko odsunięta, <laughs> również lusterko. Więc regulacja lusterka wymaga już pewnego wysiłku, ale robimy to raz i odczepcie się. No, nie róbmy scen ani skandalu. A generalnie, zaprawdę powiadam wam, to jest samochód, który mógłbym mieć na stałe i za każdym razem, podchodząc do niego, już bym się cieszył, gęba by mi się cieszyła. Na samą myśl o tym, że będę jeździł tak kapitalnym urządzeniem, z tak fantastycznym układem kierowniczym, którego charakter, no nie przełożenie tym razem, ale charakter, szeroko rozumiany charakter, całkowicie się zmienia w zależności od tego, jaki tryb jazdy wybierzemy. Teraz to dla hipergadżeciarzy, co prawdopodobnie, no jednak lepiej, żebyście obejrzeli film Michała Śniadka na temat tego samochodu na CarTests, bo on jest gadżeciarzem nieprzytomnym, uwielbia rozbierać na czynniki pierwsze multimedia i tak dalej. Między nami mówiąc, potrafi miesiącami jeszcze być tak zwanym głównym użytkownikiem samochodów, które testował w parku prasowym, bo nikomu nie przychodzi do głowy, że można znaleźć takie dostępy do auta i utrzymywać te uprawnienia grubo po tym, jak się przestało samochód testować. W każdym razie Michał potrafi i jak znam życie, to jego film o Mini będzie pokazywać wszystkie te gadżety, o których mówi informacja prasowa, czy tam marketingowe materiały, a nawet i więcej. Ja się nawet na to nie próbuję porywać, bo to niespecjalnie ma sens. U niego zobaczycie na przykład z całą pewnością, jak bardzo się zmieniają niektóre elementy samochodu w zależności od tego, w jakim wariancie wyposażeniowym, specyfikacyjnym go sobie zamówimy, bo to są wtedy te same generalnie lampy przednie, lampy tylne, ale zupełnie inaczej one funkcjonują, inaczej świecą, inaczej się pokazują. Tak jak mówię, coś dla hipergadżeciarzy. Ale nawet jeżeli nie jesteście hipergadżeciarzami, tylko po prostu lubicie Nowoczesne rozwiązania w bardzo bezpiecznym samochodzie, który się fenomenalnie prowadzi i daje jakieś takie niesamowicie wyluzowane poczucie, taki nastrój wewnątrz, to tak samo jak dla mnie jest samochód dla Was. Drogi, no oczywiście, że drogi. Przecież to ma być ekskluzywne auto. Chcielibyście kupić sobie coś premium, coś ekskluzywnego i widzieć za chwilę setki takich samych samochodów na ulicy? Stąd na przykład ogromny wybór kolorystyki, w tym zestawień kolorystyki wnętrza, kolorystyki na zewnątrz. Lakiery są naprawdę szokująco ciekawe. Rzeczywiście nie spodziewałem się, że nowe Mini będzie tak znakomite. Poprzednie były naprawdę bardzo dobre, ale tak naprawdę odbierałem je jako bez charakteru, bezpłciowe. Gender neutral. Ha, ha, ha. Tu nie. Tu jest wręcz przeciwnie. To jest samochód dla każdego, kto lubi prowadzić samochód. I to auto przy swojej całej praktyczności, bo jest ogromne naprawdę, a jednocześnie na tyle zwarte, kompaktowe, że bez najmniejszych problemów daje się używać w mieście. To auto jest rodzinnym go-kartem w pełnym tego określenia znaczeniu. Jestem absolutnie zachwycony, nawet jeśli system mi się wyresetował kilka razy, ale od pewnego czasu po zintegrowaniu z iPhone'em nie ma żadnych problemów i bezprzewodowa transmisja dźwięku bardzo mnie zadowala, to delikatnie mówiąc. Jestem na tak, a nawet gdyby to był mam talent, to bym trzepnął złoty guzik. W życiu się nie spodziewałem, że cokolwiek takiego powiem o trzycylindrowym, gadżeciarskim aucie. Ale ten samochód mnie kupił całym sobą. Coś niewyobrażalnego. Mniam. Dziękuję, do widzenia.